Dobra, dziadek, nie dyskutuj ze mną. B, lecimy z koksem. E, xiaosina, xiaosino, mandieno.
框框空间那个
Nie myślą, nie potrafią w Tetrisa.
Podróże w sukience.
To są Chiny. Dzisiaj będziemy doglądać załadunku kontenera. Tutaj proszę, już tutaj rozpoznaję. Polan, Polska. Okej, czekamy, aż przyjedzie towar. Pokażę wam, jak tutaj wygląda ubikacja. O, to jest tak zwane chińskie graffiti. No i elegancko, klasyka gatunku. Okej, przyjechał kontener i naszym zadaniem będzie zrobić tak zwany Tetris. Czyli musimy to wszystko tak poukładać, aby nie marnować przestrzeni. O, proszę. B H P oczywiście y, zachowane. No, dajesz się. B. No. Prosto na wózek. Profesjonalnie. Xiaosino, Mandiena. Trzeba pilnować, żeby tego nie rozwalili. Bo to są okna akurat. Wiecie, bo to Chińczycy harpaganią tym, rozwalą przy załadunku, a później, o no, to my to załadowaliśmy dobrze, to w transporcie się rozwalił. To co ich tutaj szkoli. <laughs> Nie, to jak dobra kierowniczka. No bo chcemy tą kratę usunąć. Dobra, dziadek, nie dyskutuj ze mną.
因为他最后从从小点，然后当然这个可能我
Widać, wszystko jest zabezpieczone, elegancko. Pan trzyma. Lecimy z koksem. No i tutaj będziemy robić Tetrisa. A z tym to... E, xiaosina! A z tym to po prostu otworzę tą górę, wrzucę tam te poduszki, no już się zaoszczędzi trochę.
那个等于说是有框框空间，那个是到放最后去。
Oni tam to wrzucili pierwsze i chcieli na to pudła układać. No, no bez sensu. No, no wpierw ciężkie, a lekkie na górę. Wiecie, no oni w ogóle jakby nie myślą, nie potrafią w Tetrisa. Tutaj mamy płyty marmurowe. No i proszę, uskuteczniamy Tetrisa. Wszystko pięknie. Tak ma być. Ok, teraz takie trochę lżejsze rzeczy. Oczywiście wchodzą na górę. A tutaj nasza adeptka, Majka.
Cześć.
Majka, jak się nazywa twój kanał?
Podróże w sukience.
I co na tym kanale możemy zobaczyć?
Jak podróżuję po świecie i dopiero zaczynam, ale już za miesiąc jedziemy do kolejnych dwóch krajów, więc bardzo polecam.
Ale dużo filmów z Chin, tak?
Tak, najwięcej jest z Chin. <laughs>
Okej, także słuchajcie, wbijajcie tam, zostawiajcie subskrypcje, komentarze, serduszka, łapki w górę i tak dalej. Zróbcie to pięknie, pięknie, pięknie.
Tak, jak
Okay, teraz ładujemy.
Jacuzzi z masażem, o to pójdzie na te płyty. Tutaj jeszcze musimy wrzucić te dwie kanapy. To jest dobry motyw, że po prostu macie mieszkanie do remontu i kupujecie wszystko w Chinach, cały kontener. Właśnie tutaj jacuzzi, cała kuchnia, płytki. To jest taka lampa, takiego kłaniający się chłopek i wstawię zdjęcie. Tutaj mamy, czy ogólnie wszystko najważniejsze nam wejdzie, no nie? Tylko słuchajcie, mamy taki problem, bo, bo on sobie kupił na ścianę takie styropiany. No to jest bardzo tanie w Chinach, no i patrzcie, ile on tego ma. No i to miał być taki wypełniacz, no bo ten towar jest tani, lekki, ale objętościowo duży, no nie?
啊？
Widzicie, co robimy, wykorzystujemy każdy centymetr przestrzeni, także jak najwięcej.
什么？有有两个沙 发 跟那个茶几，还有一个那个什么马桶啊。
Doładować do bólu. No. Kierowniczka. <laughs>
先先先先那个 泡沫不是重要的点，重要的点。
No i jazda. Ładujemy pod sam korek. Słuchajcie, e, rozpakowujemy te paczki i no, uciskamy wszędzie, żeby tego weszło jak najwięcej. Transport trochę podrożał, więc liczy się każdy dolar. Walka trwa, dopychamy do bólu. Robota skończona, jak widać, upchaliśmy wszędzie, gdzie się tylko dało.